No, generałowie, wodzowie, zdobywcy kosmosu, witajcie. Dzisiaj z prawdziwą przyjemnością chcę Wam przedstawić jedną z najlepszych gier, jakie widziałem w ostatnich czasach, mianowicie UFO Wróg Nieznany. Punkt wyjściowy jest taki. Na Ziemi pojawiają się co jakiś czas dziwne pojazdy UFO, właśnie nieznane obiekty latające, z których to pojazdów wysiadają najrozmaitsze stworki, no takie człowiekokształtne i albo dokonują jakichś poszukiwań, albo terroryzują miasta. Stany Zjednoczone całego świata założyły bazę. Bazę, której ty jesteś dowódcą i w której to bazie ma mają powstać takie siły, które będą przeciwdziałały tym stworkom z kosmosu. Stworki to jest złe określenie, tak zresztą jak i czołówka jest dosyć myląca, ponieważ wydawałoby się, że w tej grze chodzi o to, żeby tu polatać, postrzelać, szarpać joystickiem. Nic, nic błędniejszego. Mianowicie jest to gra dla ludzi myślących. Ja lubię w ogóle taką konstrukcję kołową gry, to znaczy, że coś musi zależeć od czegoś i od tego ostatniego znowu zależy to, co było pierwsze. Tak to jest właśnie w tej sytuacji. Prawdą jest, że Stany Zjednoczone świata, a więc najrozmaitsze kraje, łożą na tę bazę, aby no po prostu nauka się fantastycznie rozwijała oraz żeby wytwarzać pewną produkcję, która będzie przydatna do obrony Ziemi. Ale tak, Stany Zjednoczone świata łożą na tę bazę. Baza musi coś wyprodukować, aby po pewnym czasie stać się samowystarczalna. W dodatku ta baza musi rozpoznawać technologię tych alienów, tych stworów zza świata, aby podnosić własną technologię, aby móc ich zwalczać. Im większą będziemy mieli wiedzę na temat ich technologii, tym bardziej będziemy skuteczni. Ale możemy być skuteczni wtedy, kiedy bardzo dobrze ich zwalczamy. A jeśli dobrze ich zwalczamy, no i właśnie tu się zaczyna ta fantastyczna kołowa sytuacja. A więc musimy prowadzić badania naukowe, musimy produkować najrozmaitsze nowe dla nas Ziemian produkty, rozmaite materiały, na podstawie których będziemy mogli budować statki powietrzne, broń, uzbrojenie, no, podobne do uzbrojenia dla tamtych nieziemskich stworów. Celem naszym jest obronić Ziemię przed atakiem UFO. Nie będzie to proste. Na całe szczęście mamy dosyć przejrzystą grę w sensie budowy. Zajrzyjmy, jak ona jest zbudowana. A więc w takim podstawowym tutaj menu widzimy, że możemy wybudować wiele baz. Zwróćcie na to uwagę, że Jedna baza, którą wybudowałem tylko dla celów telewizyjnych, jest umieszczona w pewnym miejscu w Europie, które powinno być Wam znane, ale tych baz powinniśmy wybudować przynajmniej kilka, jeśli chcemy być skuteczni w walce z tymi UFO. Mamy fantastyczny, jak na razie przynajmniej, mamy fantastyczny sprzęt. A więc mamy statek transportowy, który przewozi ludzi do... Może lepiej go będzie zobaczyć na innej opcji, mianowicie na tej. Mamy trzy statki. Z samej nazwy wynika, że te dwa to są myśliwce przechwytujące, natomiast ten jest statkiem transportowym zarówno dla załogi, jak i dla wyposażenia. A to wyposażenie będziemy mieli coraz bogatsze w myśl tego, co powiedziałem na samym początku. Mamy cały skład bazy, po prostu jak ta baza jest zbudowana oraz ilu w bazie jest zatrudnionych żołnierzy, ilu inżynierów, ilu naukowców. Każdemu z nich trzeba by przydzielić pracy. Jeśli idzie o naukowców, spróbujmy ich przekonać do tego, żeby usiłowali jakieś prowadzić badania. I myślę, że broń laserowa to jest coś, co powinniśmy próbować wynaleźć. Przeznaczymy do tego wszystkich naukowców, jakich do tej pory mamy. No i ruszyliśmy. Ale teraz zwróćcie uwagę również na to, że moglibyśmy zatrudnić więcej naukowców, aby po prostu prowadzili oni o wiele szybciej badania, pod warunkiem, że mielibyśmy dla nich odpowiednie miejsce. Ale aby mieć dla nich miejsce, musimy dla nich wybudować odpowiednie, powiedzmy tam, nazwijmy to hotele, czy też w każdym razie jakieś kwatery. No, dopiero jak zostaną kwatery wybudowane, będziemy mogli ich zatrudnić, ale możemy ich zatrudnić i wybudować te kwatery, jak będziemy mieli pieniądze. Znowu wraca ta konstrukcja kołowa, o której mówiłem. Nawet jeśli wybudujemy im kwatery, no to później robotnicy będą musieli coś wytworzyć, a więc musimy stworzyć warsztat. Ale aby stworzyć warsztat, musimy te produkty gdzieś schować, a więc musimy wybudować również magazyn. No i tak dalej, i tak dalej. Nie będę Wam tutaj opowiadał w szczegółach, jak to wygląda. Instrukcja jest dosyć przejrzysta i powiedziałbym taka, i gra jest przyjazna graczowi, natomiast jest niezwykle wciągająca, więc wszystkich ostrzegam. To, co tutaj widzicie, to jest etap wstępny, a potem z Wami będzie to, co ze mną. To znaczy spędzałem przy tej grze wszystkie wolne chwile i zarywałem niekiedy noce, a więc zdobywcy kosmosu, uważajcie, a rodzice uważajcie na swoje pociechy. Idziemy do UFO.